W imieniu, jest Mikołaj?
Jest.
Chciałem przekazać w imieniu mojego szefa, burmistrza gminy i miasta Tuliszków, pamiątkowy starodruk upamiętniający wizytę Janusza z Tuliszkowa.
Dziękuję, mogę otworzyć?
Oczywiście jak najbardziej.
Tak. Zamknięcie bardzo nowoczesne.
Ale jest oryginalny. <laughs>
No zobaczcie, naprawdę piękne. Pamięci historycznych czasów, kiedy Gdańsk i Tuliszków osobą Janusza z Tuliszkowa połączone były. Grzegorz Ciesielski, burmistrz gminy i miasta Tuliszków. Słuchajcie, myślę, że teraz już w Gdańsku o Tuliszkowie,
Tuliszkowie, Tuliszkowie.
będziemy wiedzieć, a do tej pory żeśmy nie wiedzieli, to tak powiedzmy sobie szczerze, tak? Więc nie, ja uważam, że kapitalna inicjatywa, bo myślę, że mała gmina, która nie jest powszechnie znana, w ten sposób może zafunkcjonować w jakimś tam obiegu społecznym czy obiegu medialnym i takim, no super, super, także
No jest to zawsze jakiś sposób. No. Co by nie było, relacja w mediach lokalnych jest na bieżąco.
słuchajcie, dzięki serdeczne. Jak to się składa? Czy taki papier?
Tak.